Pan Artur jest ekonomistą, przyjechał do nas ze Śliwnik i był pytany 8 razy, zachował wszystkie szanse, więc ma 3 punkty. Pan Grzegorz, programista z Warszawy, był pytany razy 7. Raz mu się nie udało, za zachowane szanse ma 2 punkty, a pan Adrian z 1 punktem jest radcą prawnym z Warszawy, był pytany sześciokrotnie. Proszę panów, zaczniemy jak zwykle od pytań do wszystkich. Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza. Kto się pierwszy zgłosi, ten musi odpowiadać. Pojazdy mechaniczne. Czy silnik diesla ma świece zapłonowe? Pan Artur.
Nie ma.
Język polski. Jak nazywa się żartobliwa gra słów oparta na dwuznaczności wyrazów i podobieństwie ich brzmienia?
To jest kalambur.
To się zgadza. Jakie imię nosi młody szlachcic, w którym zakochana jest Halka, bohaterka opery Stanisława Moniuszki?
Janusz.
3 dobre odpowiedzi z rzędu i pan Artur już ma prawo wyznaczać do odpowiedzi albo kogoś z konkurentów, albo siebie samego.
To spróbuję na siebie.
Flagi. Złoty orzeł widnieje na fladze Egiptu czy Libanu?
Egiptu. Proszę na siebie.
Jakim łacińskim terminem określa się to, co święte? Przeciwieństwo sfery świeckiej nazywanej profanum.
Sakrum. Proszę na siebie.
Morze Liguryjskie jest częścią którego większego akwenu?
Morza Śródziemnego. Proszę na siebie.
Jak nazywa się technika skoku wzwyż, w której zawodnik jest zwrócony plecami do poprzeczki?
Flop. Na siebie proszę.
Większość tlenków niemetali tworzy z wodą kwasy, zasady czy sole.
Kwasy. Proszę na siebie.
To teraz będzie pytanie muzyczne.
Poproszę na siebie.
Jak nazywa się pierwszy przypadek w polskiej deklinacji?
Mianownik. Proszę na siebie.
Termin moderato określa umiarkowane czy szybkie tempo wykonywania utworu?
Umiarkowane. Proszę na siebie.
Czy aktor Eugeniusz Bodo zagrał w pierwszych filmach realizowanych po II wojnie światowej?
Nie zagrał.
Zginął w stalinowskim obozie w 1943 roku.
Proszę na siebie.
Archeologia. W ruinach którego starożytnego miasta znaleziono w 1901 roku stelę z tekstem kodeksu Hammurabiego?
W Suzie.
To miasto w Iranie.
Proszę na siebie.
Jak nazywa się grupa języków, do której należą węgierski i fiński?
To są języki ugrofińskie. Proszę na siebie.
Zoologia. Charakterystyczny dźwięk koników polnych wytwarzają samce czy samice tego owada?
Samce. Proszę na siebie.
Czyim nazwiskiem zostały nazwane Polskie Powstanie Narodowe i najwyższy szczyt Australii?
Tadeusza Kościuszki. Proszę na siebie.
Ile szczytów górskich ma wysokość większą niż 8000 metrów nad poziom morza?
Jest ich 14. Proszę na siebie.
Mam wrażenie, że pańscy konkurenci trochę się nudzą, ale proszę bardzo. Według powiedzenia, do kiedy rana się zagoi?
Do wesela. Proszę na siebie.
Jaki kolor ma kawior ryb jesiotrowatych?
Jest czarny. Proszę na siebie.
W której operze Giacomo Pucciniego występują postaci gejszy Cio-Cio-San oraz amerykańskiego porucznika Pinkertona?
Madame Butterfly. Proszę na siebie.
Gross. Ile to jest tuzinów?
12.
Dobrze.
Na siebie proszę.
Dania i napoje. Z której części rośliny otrzymywana jest gałka muszkatołowa?
To jest z owoców rośliny.
Z owocu, z nasiona, tak, z jądra nasiennego.
Na siebie proszę.
Astronomia. Europa, Io, Ganimedes i Kalisto to odkryte przez Galileusza księżyce której planety?
Jowisza. Proszę na siebie.
Którego króla dotyczy powiedzenie o jedzeniu, piciu i popuszczaniu pasa?
Króla Sasa. Proszę na siebie.
Język polski. Kajak, woda, potop. Który z tych wyrazów nie jest palindromem?
Woda. Proszę na siebie.
W którym księstwie można spacerować aleją księżnej Grace?
W księstwie Monako.
To jedna z najdroższych ulic na świecie.
Na siebie proszę.
Czy w trójkącie równoramiennym wszystkie kąty są równe?
Nie wszystkie.
Tylko dwa.
Proszę na siebie.
Ile koni było w gospodarstwie pana Jonesa w książce George'a Orwella Folwark zwierzęcy?
Tam były 3 konie.
Bokser, stary koń pociągowy, Clover, klacz i młoda klacz Molly.
Proszę na siebie.
Rzeźbiarz Ksawery Dunikowski swój dorobek artystyczny ofiarował narodowi polskiemu. W którym mieście możemy zwiedzać jego muzeum?
W Warszawie. Proszę na siebie.
To teraz odznaczenia. Jak brzmi łacińska nazwa Orderu Odrodzenia Polski?
Polonia Restituta. Proszę na siebie.
Siwa to bóstwo której religii?
Hinduizmu. Proszę na siebie.
Jak miała na imię ukochana Stanisława Wokulskiego?
To była Izabela.
Proszę na siebie.
W którym wieku została założona Biblioteka Watykańska?
W XV wieku. Proszę na siebie.
Matematyka. Fraktal to jest liczba czy rodzaj figury geometrycznej?
To jest rodzaj figury geometrycznej. Na siebie proszę.
Muzyka. Akord nonowy to akord złożony z ilu dźwięków?
Z 5. Proszę na siebie.
Jak nazywano białą niewolnicę w haremie sułtańskim w dawnej Turcji?
Odaliska. Na siebie proszę.
Piłka nożna. W którym mieście ma siedzibę angielski klub piłkarski West Ham United?
W Londynie. Na siebie proszę.
Czy fotosynteza w roślinach może zachodzić bez udziału energii świetlnej?
Nie może. Proszę na siebie.
Który filozof nazywany jest ojcem dialektyki?
Heraklit z Efezu. Proszę na siebie.
W którym języku Andrzej Frycz napisał rozprawę o poprawie Rzeczypospolitej?
Po łacinie.
I to są wszystkie pytania, jakie mogłem panu zadać. Pan Artur wygrał, ma 773 punkty, ale za 3 zachowane szanse dostanie jeszcze 30 punktów i jego wynik to będzie 803 punkty. Rekord. Gratulacje. Poruszona takim obrotem spraw, pani Sylwia wręcza panom pamiątki udziału w finale.
Dziękuję, pani Sylwio.